Cześć, siemaneczko, z tej strony Prezes, ja witam was oto na następnym odcinku oczywiście z naszej serii na Wrzosach. Jak widzicie, jesteśmy już na kwietniu, troszkę sobie przeminęliśmy. Mamy podpiętą oczywiście 30 do kosiarki i mamy Zetorka z nowym nabytkiem, czyli z przyczepą samozbierającą. Jednak postanowiłem kupić sobie jakąś małą, tanią przyczepę samozbierającą, niż najmować chłopaków, ponieważ troszkę z krów sobie zarobiliśmy, pomimo tego, że musiałem kupować belki, to sobie zarobiliśmy w zimę. Dość sporo, trochę kredytu jeszcze oddałem, pomimo tego, że teraz mamy mało na koncie, no to przez to, że po prostu kredyt część oddawałem, żeby trochę po prostu tego pospłacać. No i oczywiście bym był zapomniał, Hubert jest oczywiście dzisiaj z nami.
Witam.
Sobie dzisiaj działa najpierw, z tego co wiem, miesza TMR z rana.
Mhm.
No i później przyjedzie nam pomóc z żytem oczywiście, bo dzisiaj jedziemy kosić żyto na kiszonkę. No i on przyjedzie nam zgrabiać te żyto. Zresztą, aha, ty dopiero z tym paszowozem świeżo zakupionym jedziesz.
Tak.
Czyli tutaj, kurde, żyto prawie większe od, że tak powiem, 30.
<chuckles> Że to jakbyś miał 30 w cabrio, że tak to nazwijmy, to by była porównywalna wysokość.
Dobra, gitara, zaczynam. Kurde, no tak szczerze to masakra. Ej, w ogóle, no, dźwięk tej kosiarki to jest taki, że no dopiero z pół minuty byś musiał poczekać, zanim wjedziesz, bo ona się rozpędza, nie?
Mhm. Czekaj.
W sumie tu sobie obkoszę tak, już na zero, że tak powiem.
Kurde.
Szczerze tak patrząc, po tym ile trawy muszę kosić i dodając jeszcze te żyto, to myślę, że na przyszły sezon, przy tym jak mamy przychody za mleko i w tym sezonie już będziemy też mieli przychody za zboże, to po prostu te maszyny myślę, że na przyszły sezon już będą troszkę większe. Myślę, że jakąś rotacyjną już sobie zakupimy. Wiem, że może to będzie też taka szybka wymiana, no ale no nie chciałbym stać w miejscu.
I po prostu cisnąć z tym. Wiem, że może 30 wtedy będzie miała coraz mniej do roboty, ale myślę, że 30 i tak będzie działała sobie na przykład z nawozami i opryskami. Głównie do tego też jest. Może przy paszowozie też pociągnie, bo zresztą nie wiem, nie testowałem. Głównie sobie teraz przepinałem Zetora do tego podczas przewijania. Nie pamiętam, ile dokładnie zrobiłem z mleka, ale dość sporo. Zresztą bym, szczerze mordo, na jakim trybie trudności gramy, bo jak my tyle za te mleko ściągnęliśmy, to ja nie wiem, czy my na łatwym nie mamy i szczerze bym to zmienił na średni.
Chyba... Nie wiem właśnie też.
Żeby za szybko właśnie tę serię nie iść, bo my z tego mleka to
Trochę się zarobiło.
trochę się zarobiło i szczerze to dość sporo nawet. Także wolałbym to troszkę zniżyć.
Nie wiem, czekaj. Co ja tam chyba na łatwym.
Szczerze bym musiał ja to chyba zobaczyć.
Już nie wiem akurat. Chyba administrator ma dostęp do takiego poziomu.
Dobra, to ja za chwilę to spojrzę. Szczerze, jak jest łatwy, to bym to zmienił na średni. Nie wiem, co ty na to. Bo tak to my maszyny będziemy zmieniać za chwilę.
Nie głupie.
No, w trybie bardzo szybkim.
Ale natychmiastowym.
Jak chcesz, to za 2 minutki możesz przyjechać powoli tutaj zgrabiać.
Spoko, to czekaj, wezmę Zetora, podepnę.
A ja tutaj jeszcze obkoszę od jednego przyczep, że tak powiem. I już będę kosił z powrotem w koło. Wiesz, gdzie mam żytko, nie? Tu blisko ciebie.
Tak, idzie. 22 pole. To blisko mnie.
Tak. Na dzierżawce.
No zaraz Zetorem zaraz tam podjadę.
Bo to nie jest moje pole. To jest dzierżawka, także bliziutko od ciebie praktycznie.
No.
W tym sezonie oczywiście myślę, że po zbiorach już będziemy mogli zakupywać pierwsze następne pola. Także jak chcesz, to możesz się zastanawiać. Aż bardziej bym to zrobił tak, że możemy sobie dobierać max 2 pola na kupno, jedno w dzierżawę wtedy. Jeśli byśmy tak chcieli.
Nie głupie.
Na sezon.
Dobra, czekaj.
Także trzeba się wtedy zastanowić, co chcemy dobierać. Mówiąc o kupnie, to też mówię o tym, że jakbyśmy chcieli wykupywać dzierżawę na własność, żeby nie płacić za dzierżawę, nie?
Mhm.
Także jak masz coś takiego, co masz w dzierżawie, a chciałbyś mieć na własność, to też wtedy, jeśli masz kasiurę, to też jest taka opcja. Oczywiście, nie?
No. Czekaj, ja tu...
Myślę, że w sumie o tym wcześniej nie gadaliśmy, a tak to przynajmniej jak teraz powiem na odcinku, to widzowie też się dowiedzą o tym. Przynajmniej tak to. Ty masz w sumie praktycznie tą samą zgrabiarkę co ja, nie?
Nie wiem, wiem, że moja 3 metry zbiera i ma jeden wirnik.
No dobra, ja kosiarką koszę 1,30 m, także już mam 5 w sumie w kółko zrobione, także powoli tam możesz zmierzać.
O.
Także no.
Ups. Dobra, teraz jedną belę kiszonki trzeba dać do tego.
Mam nadzieję, że dzisiaj, nie wiem, jak patrzę na to, to tak szczerze, muszę w ogóle włączyć, jak tam wygląda to z zewnątrz. Trochę mi te koszenie zajmie, ale mam nadzieję, że chociaż jeszcze z jedną przyczepkę wtedy sobie zbiorę na odcinku, żeby chociaż coś wam pokazać ze zbierania. Bo te pole jest dość, dość spore jak na tą kosiarkę, ale myślę, że sobie w 15 minut skosimy te pole akurat. Tak, żeby no było to zrobione, a nie cały odcinek nam to zajęło. Łąkę mam trochę większą, to łąkę szczerze jak będę robił na odcinku, to bardziej myślę, że połowę skoszę najpierw sobie na odcinku Huberta, żeby odcinek cały sobie nie zawalać samym koszeniem.
Tymczasem ja na zielonce zawalałem sobie odcinek jednooporową akcją i to tyle.
A jak dam dwa rodzaje jedzenia dla tych... W ogóle ja odkryłem, że ten, jak jest trochę za dużo słomy w TMR-ze, to zalicza jako pasza i to daje jako siano. W ogóle ta podstawowa żywność.
No bo wtedy ci słomę zostawia tak jakby w paszowozie i chyba że... A nie, bo jest coś takiego, że jak właśnie dasz za dużo słomy, to chyba później ci wypluwa wszystko jako siano.
Czekaj. Chyba no.
Bo kiedyś było, chyba w poprzednim farmingu było tak, że wtedy wyrąbywało kiszonkę i siano jako siano, a słomę zostawiało w paszowozie na końcu i po prostu później na końcu zostawała sama słoma. W 19 tak to było, przynajmniej tak pamiętam. A tutaj chyba właśnie jest tak, że po prostu wszystko zalicza jako siano. Kurde, ale dzisiaj wiatr jest, tym żytem tak buja, że to masakra.
A jak się słomy nie da i samą kiszonkę i siano, to zalicza to jako TMR, czy jak?
Tak.
O, kurde.
Nie wiedziałeś o tym?
Nie. To mogłem poprosić chłopaków o więcej siana.
No to myślę, że tam cały czas przywożę, także może będziesz mógł sobie dobrać, tam pojechać i dobrać tego siana. Mi jeszcze coś siana na strychu zostało po zimie. Myślałem, że na jesień jak zacząłem robić te emery, to myślałem, że mi nie starczy. A tak szczerze, no to jeszcze troszkę pociągnę do, myślę, że do lata na tym sianie, ale jednak już muszę zacząć robić następne, żeby mi w którymś momencie jednak nie zabrakło. Przyjeżdżasz już do mnie z tą zgrabiarką?
Mogę. Czekaj, tylko wezmę Zetora, odpalę na chodzie, by TMR wyładował problem chociaż. Tu, czekaj.
Bo ja już mam, myślę, że koło połowy skoszone.
Ten ciągnik, dobra.
I fajnie, jakbyś przyjechał już zgrabiać. Myślę, że tyle już...
Właśnie, przyczepy trzeba odpiąć.
Myślę, że już tyle aż mnie nie dogonisz, żebym nie nadążał kosić.
Czekaj, gdzie ja miałem... Tutaj miałem nie, to przetrząsacz jest. Tutaj. Tutaj. Czekaj, ja muszę przypomnieć, gdzie... Czekaj, gdzie ja miałem tę zgrabiarkę?
Myślę, że nawet może całego kawałka nie będę kosił, tylko część zostawię pod miniaturkę. Fajnie by to było.
O, w sumie pierwszy raz na tym kanale jest koszone na jakiejkolwiek mapie żyto na kiszonkę. Jeszcze nigdy z tym styczności nie miałem w farmingu. W ogóle nawet samemu nawet nie kosiłem poza odcinkami.
Tu siewnik i opryskiwacz, Sipma. Tą.
Zgubiłeś zgrabiarkę?
Czekaj, szukam właśnie jej.
To ja w jednym miejscu mam.
Może to jest... Nie, to czekaj, Farka K60SD. Zgrabiarki. Dobra, jednak mam zgrabiarkę, bo myślałem, że to przetrząsacz, bo przetrząsacz mam podobny do zgrabiarki chyba. I może dlatego mi się tak wydawało.
Jakoś na swojej łące zgrabiałeś, więc musisz mieć.
Mam jednak, mam, dobra. Tam rozłożę, bo to jakieś duże to nie jest. Takie większe ci te pokosy zostawiać, nie?
Jak tam chcesz, możesz w to mi z powrotem po prostu robić, bo to musisz i tak jeździć, dwa razy objechać, żeby jeden pokaz zrobić przynajmniej, nie? Ja myślę, że już za chwilę po prostu polecę po przyczepę, z Zetora i przyczepę i już zacznę zbierać, bo chcę no część żyta na pewno nie skoszę, bo chcę zostawić pod miniaturkę, tak jak mówiłem. Więc ja za chwilę już po prostu resztę zostawię na podrobienie miniaturki, a resztę myślę, że ogarnę po prostu sobie poza odcinkiem, jak będę miał czas.
Okej.
Także jeszcze kawałeczek sobie pokoszę, to ja myślałem, że do 15 minuty to tak też myślę, że zrobię, że do 15 minuty będę kosił odcinka,
Co jest? Czy ja podwykonawcy u ciebie nie mam?
a później...
Pisze mi, że dostępu nie mam.
Kurde. By była może i taka możliwość, ale raczej wszystkim dawałem. A nie. Nie ma. Dobra, masz teraz. Dziwne, bo z wszystkich gosp na wszystkie gospy dawałem podwykonawców, także dziwne to, że teraz tu też nie miałem. Kurde, jednak muszę tak lekko 30 odjeżdżać, żeby nie robić omijaków. Bo ja nie chcę czasami później jeszcze jeździć i tyle samo czasu co na koszenie robić na omijaki.
Spędzać czasu, o. No dobra, dojadę do poprzeczniaka, albo w sumie objadę w tamtą stronę i przez pola się przebiegnę na gospodarkę, bo tak będę miał bliżej. No, to tutaj poprawię sobie ten mijaczek. Już sobie lecę. Tyle ile pozgrabiasz, tyle pozgrabiasz. Resztę sobie pozgrabiam wtedy, jak resztę skoszę poza odcinkiem, by nie było.
No.
Nie wiem, ile sąsiad będziesz chciał za tą usługę.
Tak ze stówkę.
Myślałem o 200, ale dobra.
A w sumie może być 200, dobra. Może być 200 tam. To na rozwój.
Dobra, to tak to później. Tak to później ci przeleję.
Ten na weterynarza i na flaszkę się przyda.
Dobra. Ja tu tak to zostawiam tak sobie 30.
Kurde, no po prostu fajnie nie było.
I
Ja kocham tu zgrabiarkę.
biegniemy sobie na gospę. Tu jak widzicie mamy blisko, bo praktycznie przez te pole sąsiada musimy przebiec. Myślę, że przebiegniemy sobie miedzą, żeby nie biec po zbożu. Idziemy szybko po Zetorka.
Chociaż też aktywności będziesz mieć trochę. Na przykład. Też.
I no, i w końcu w sumie będziemy mieli własną kiszonkę, bo tak to ciągle musiałem do Temeru zakupywać właśnie od naszego handlarza z Hiptransu baloty, kiszonki. No i to tak trochę było uciążliwe, bo co chwilę musiałem jeździć z przyczepą po baloty. A teraz w sumie już będziemy mieli swoje, to przynajmniej to nam odejdzie, a nie, że musimy co chwilę jeżdżać. No i to tak było, że albo jego ciągnik musieliśmy ciągle pożyczać i do ładowania, albo musiałem jechać Zetorem z przyczepami. No, także trochę to było uciążliwe, no ale cóż, trzeba było zrobić, takie początki. Dobra. Tutaj już pierwszy pokos masz zrobiony, tak? Tak.
Dwa nawet.
Dobra, ciekawe jak to będzie dawało, ale z tego co wiem, to żyto daje dużo, także zobaczymy sobie. Myślę, że takie 12 z tą taką dość starszą przyczepą to będzie ok. Więc tak sobie pojeździmy. Przyczepa ma pojemności 13 kubików, z tego co wiem. Także no.
Kubiki, że metry sześcienne?
Tak.
Widzę, że na poprzedniaku trochę pominąłeś, ale trudno, później się to poprawi.
Mhm.
A tu dość spory pokos widzę, że zrobiłeś. No, chyba że też to tak mocno daje. W sumie jest wysoko.
Albo grubo, albo wcale.
Nie wiem, czy nawet na raz, że tak powiem, zabiorę ten pokos. A nie, zabrałem. Tak mi się zdawało, z kabiny mi się wydawało, że on po prostu nie da rady.
Raczej tak.
Ale widzę, że teraz ten, co dowaliłeś tutaj, to maksymalnie dojadę do drogi, już muszę spadać na gospodarstwo. No, także trochę kiszonki powinno być, ale myślę, że to, co krowy wszamują, to nie wiem czasami, czy i tak nie będę musiał coś jeszcze kiszonki dokupić w belach. Ale oporowa, zetorowo, że tak powiem, to na tym polu jest.
No prawie zatorowo, bo nasz polski Ursus jest.
No ale obecnie zetory tylko działają, Ursus stoi.
Bez kitu. Czekaj tam.
Dobra, już muszę zjechać, także myślę, że to ze 3 przyczepy minimum ściągniemy z tego pola małego.
Ej, ile to pole ma hektarów?
Szczerze to nie wiem, żeby cię nie skłamać, to teraz muszę zobaczyć.
Niecałe pół hektara zobaczyłem. Kurde, jak trzy przyczepy. Czekaj, czyli...
No, żyto mod dużo daje, także...
Ty masz tą 10 tysięcy czy 13 tysięcy litrów?
63 ary ma. No, ponad pół hektara. Ja mam 13 tysięcy litrów.
Trzy przyczepy.
No myślę, że minimum 3 przyczepy, nie? No objechałem, ani nie w koło objechałem, nie? I mam całą przyczepę.
Czekaj, tak policzmy, że te trzy przyczepy tak symbolicznie. No to...
To masz prawie 40 tysięcy litrów.
No, 39.
No bez tysiąca, no. I teraz nie wiem, co tu dać sobie.
Czyli, że jak... No to praktycznie to ma tą samą wydajność co trawa.
Czy ja sobie tak pooperuję? W sumie mogę spróbować, że bez tempomatu, tylko po prostu na pedałach od kierownicy, ale widzę, że jak nie jadę za wolno, to po prostu mnie wyrywa.
Tego mijaka teraz nadrabiam. Tam może pokos być. No ale zbierajka raczej to uradzi.
Dobra. Mam nadzieję, że tutaj te silosy nie będą odpierdzielać lipy tak samo jak te na brzozówce. Ale nie powinno tak być. Nie, nie na brzozówce, tylko na na zielonce. W ogóle wiesz, co odkryłem poza odcinkami?
No.
Że jak wypadają te dziury, nie? To żeby ich nie było, to to jakby musi być
Mhm.
W ogóle chyba ruchu nie mamy drogowego włączonego. Musi być tak jakby troszkę wywalone poza silos, żeby wtedy ta tekstura się pojawiała, żeby nie było tego przeźroczystego od boku.
Tak właśnie kurwa. Aha.
Aha, i przy okazji... Aha, no, mamy na łatwym. Wezmę na normalny, czyli na średni. I ruch drogowy wyłączony. Dobra, teraz już zaczną jeździć.
Czekaj, zobaczę ceny, bo soja wiem ile euro kosztowała zawsze. No, spadło. No to teraz 5000 sobie zarobię z tej soi, tylko nie 8.
Czyli 4000 mniej. Nie mówię, że 9. Jak mu powiedziałem, że 2400, mówię, że 8, jak by było 2.
Niecałe 8, tam 7,5 chyba.
No ale z mleka ile zarobiliśmy przez zimę, nie? Pamiętaj.
Bez kitu.
Ja tak szczerze, jak patrzyłem to, ile dostawaliśmy na konto, no to tak szczerze się chwyciłem za głowę, bo tak mówię, kurde, czasami będę jakiś nowy ciągnik kupował teraz na wiosnę, ale wiadomo, był jeszcze kredyt do spłacania, no ale to i tak myślę, że z takimi zarobkami za mleko to i tak teraz na jesień myślę, że i tak jakiś ciągnik u mnie wpadnie, no bo wiadomo, ta 60 nieszczęsna poszła.
Chociaż
No i myślę, że jakiegoś, nie wiem, czy Ursusa, czy Zetora po prostu sobie poszukam.
ja miałem czasem, czy sobie Maseja jakiegoś nie kupię.
Starszego. No, ty mówiłeś o Maseju, wiesz zresztą którym.
No 315, ale wezmę 325, bo dopłata na mocniejszy silnik nic nie kosztuje.
O kurwa, hachmystwo. A powinno być coś droższa. Patrz, ja już mam 50%.
No kurde. Tutaj tak trochę niedokładnie to bym zrobił.
Właśnie widzę, dwa pokosy w jednym.
Ale two in one, albo jak to ten, albo two for you tak zwane, jak w McDonaldzie. <laughs>
No, praktycznie. Dobra, ja sobie tak to tutaj nawrócę.
O. W ogóle teraz zauważyłem, że zielone żyto ma rozjeżdżalne ściernisko.
Ma.
Ciekawe.
Jeśli masz w ogóle wgrane tekstury, to wszędzie powinieneś mieć.
No, mam wgrane.
Ja właśnie muszę sobie poprawić, bo coś mi się zrąbało i mam jakieś inne wgrane, gdzie mi się nie ugniata i te ściernisko jest aż za gęste na tym.
Mi właśnie tak z rzepakiem występuje, bo na przykład na kukurydzy elegancko wszystko jest ujeżdżone.
Dobra, ja już mam drugą przyczepę. To tutaj będą z 4 przyczepy, że tak powiem.
O, to sypie nieźle, czekaj. 63 setne hektara ma to, nie?
Także wiesz, co jest dobre na kiszonkę, nie? Co?
Słucham? Czyli te pole ma 63 setne hektara.
Tak.
4 przyczepy, no to zaliczmy, że full.
Z hektara by było z 6.
52.
Z 6-7 przyczep takich. To masz gdzieś koło 80-90 tysięcy litrów z hektara.
No to trochę 79 około, coś takiego. Kurde, no to i tak dobra wydajność tych przyczep jest.
To wiesz, jak byśmy mieli mało kiszonki, to można... Ja teraz po życiu oczywiście będę dawał kukurydzę, czyli też na kiszonkę. W sumie. Czyli...
Nie, to jak kukurydzę na zboże bym dawał. A właśnie, a w te własne biznesy byśmy szli, czy tylko na zbożach, jak w 19 na przykład?
Jakie biznesy?
Typu te fabryki przetwórstwa.
Znaczy myślę, że to jest polska seria i to bym nie dawał, że jakieś przetwórstwa idziemy, nie? Jednak.
Na przetwórstwie to ja mam patent dobry na chleby.
No tak jak mam serię z zielonki, no to okej. Tam jednak chcę iść w te przetwórstwa, bo jednak to jest, że tak powiem, opieram tą serię na grze z dodatku. No i po prostu chcę wykorzystać te nowe, przynajmniej te najnowsze produkcje. A tutaj no to celowo chciałem stworzyć taką serię pod to, żeby pograć na takich polskich maszynkach, typowo polskiej serii. No i wiadomo, polscy rolnicy raczej nie podpierają się, że to tak powiem, takimi gałązkami.
No przynajmniej.
Rzadko to jest, wiadomo.
Jak już
Trafiają się gospodarstwa, gdzie masz tam jakąś inną produkcję, ale to zazwyczaj są już takie duże gospodarstwa, nie?
to chyba tylko młyny zbożowe mają, ewentualnie biogazownię.
Bardziej wiesz, z czym się spotkałem, to jak mają krowy, to po prostu starają się tworzyć własne produkty z mleka, nie?
No.
Z takim czymś bardziej się spotkałem, czyli mleczarnię wtedy by trzeba było sobie taką zakupić, gdzie tworzy sery.
A, no to też.
Sery i co?
Na przykład jogurty.
Jogurty właśnie i
Czekaj.
Owce chyba też mleko dają.
Dobra, jak możesz, to zostaw tutaj ciągnik. Ja tutaj już za chwilę będę kończył odcinek. Tylko po prostu te miniaturki bym chciał wtedy mieć też twój ciągnik ze zgrabiarką, nie?
Dobra. Spoko, włączyłem wiatraczek.
Jak chcesz, to możesz iść jeszcze domieszać na szybko sobie temer, bo masz, zresztą ty masz trzy ciągniki, także masz czym robić nawet jak jednego tutaj zostawisz.
No. No, na końcu planuję mieć 4.
Jak na końcu, że na końcu serii?
Tak.
No, myślę, że to jest takie minimum wtedy mieć 4 ciągniki.
Jeden do oprysków, a 3 do pracy polowej. Ale to już nie zdradzę, jakie to będą, chociaż ci, co widzieli mój koncept wrzosów, będą wiedzieli. Nawet może, nie wiem, zrobię z tego...
A ty my nagrywałeś wrzosy? Czy na live'ie może wrzosy pokazywałeś?
Słucham? Na TikToku ten pokazywałem to gospodarstwo z wrzosów.
Aha, na TikToku.
Na live'ach właśnie.
Dobra. Ja w sumie chyba w takim miejscu sobie stanę i będę kończył odcinek. I tak mamy... Ja nie wiem. Ostatnio chciałem sobie nagrać tylko maksymalnie 30-minutowy odcinek na czym? Na zielonce właśnie. Po czym patrzyłem, żeby skończyć na 30 minucie, przy 28 minucie.
No to wiem.
Mówię, dobra, ostatni przejazd, nie? No i się skończyło tak, że 32 minuty miał odcinek.
Standardzik czasami.
Dobra, także co? W tym odcinku to by było na tyle. Resztę sobie zakończę poza odcinkiem. Oczywiście tutaj resztę zostawiam pod miniaturkę, także teraz za chwilę sobie ją zrobię. Także jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę i możecie zalecić na dół jakiś komentarz też pyknąć. No i co? Do następnych odcinków. Na razie. Trzymajcie się, cześć.